Bardzo dziękuję Kryniczance, że była przez cały czas ze mną w tym rejsie. Mam takie miłe wspomnienie, zupę pomidorową, którą <laughs> gotowałem na środku Atlantyku, na Kryniczance rzecz jasna, i ta zupa była naprawdę w porządku. A teraz jesteśmy na mecie. Ta woda była ze mną w podróży przez wielką wodę i <laughs> dopłynęła aż tutaj na Gwadelupę. A bardzo za to dziękuję i pozdrawiam.